Tydzień po finale rozgrywek Ekstraligi Rugby gdyńska Arka spotkała się z Pogonią Siedlce w półfinale Krajowego Pucharu. Cel Buldogów na ten mecz był jeden – zapewnienie sobie szansy na rewanż za porażkę odniesioną na własnym stadionie z Lechią Gdańsk. Dominacja żółto-niebieskich w tym meczu nie podlegała dyskusji nawet przez chwilę. Po kwadransie gry było 12-0, a po kolejnym już 26-0. Pierwsza połowa zakończyła się wysokim prowadzeniem gospodarzy 40-3, a jedyne punkty przyjezdni zdobyli po trafieniu z rzutu karnego. Po przerwie trener Maciej Stachura dał odpocząć m.in. Rafałowi Kwiatkowskiemu, Craigowi Bachurzewskiemu, Łukaszowi Szostkowi i Tomaszowi Stępniowi. Mimo tych zmian tempo meczu tylko nieznacznie spadło, a Arkowcy zdobywali kolejne przyłożenia. Gdynianie pewnie ograli Pogoń Siedlce 75-15, czym zapewnili sobie miejsce w finale Pucharu Polski.
Pewnie gdzieś tam jeszcze rozpamiętujemy ten finał, bo ciężko się pozbierać po takiej porażce, natomiast no, siłę drużyny poznaje się po tym, jak umie się odkopać po takiej porażce. Myślę sobie, że zgodnie przyznaliśmy w szatni przed meczem, że jeżeli chcemy jeszcze walczyć w tym finale, no to dzisiaj musimy zrobić pierwszy krok, tak? I wyjść, zrobić swoje, zagrać swoje rugby i spokojnie przygotowywać się do tego finału i wziąć rewanż za to, co nam się nie udało tydzień temu.
Arka swoją sportową złość wyładowała na Pogoni Siedlce.
Wyglądało to dobrze, ale myślę sobie, że tutaj Siedlce trochę odpuściły. Tak to wyglądało moim zdaniem. Natomiast no co, my graliśmy swoje, tak? Graliśmy to co założyliśmy sobie w szatni. Także gratulacje dla wszystkich chłopaków. Myślę, że cała drużyna zagrała super mecz mimo wszystko. I z tego trzeba się cieszyć. I myślę sobie, że to było nam potrzebne i teraz spokojniej będziemy się przygotowywać do następnego meczu.
W finale Krajowego Pucharu Buldogi staną przed szansą na rewanż za porażkę w meczu o Mistrzostwo Polski.
Z całym szacunkiem dla Lechii, to my przegraliśmy ten mecz, bo gdybyśmy wykorzystali swoje sytuacje, których mieliśmy bodajże z 4 pod ich polem, to pewnie mecz mógłby się zakończyć inaczej i głównie nad tym pracujemy, nad tym, żeby wyeliminować swoje błędy. Jeżeli zagramy tak samo skoncentrowani, tak samo dobrze w obronie, to myślę, że wynik jest otwarty i mam nadzieję, że uda nam się zrobić niespodziankę.
Finał Pucharu Polski pomiędzy Lechią Gdańsk a Arką Gdynia odbędzie się w sobotę 29 czerwca o godzinie 12:30 na stadionie przy ulicy Traugutta 29.